Serwis IBB.UK to nowoczesny e-commerce budowlany realizowany przez budowlańców dla budujących. Jego podstawowe cechy to szeroka i ciągle rosnąca oferta produktowa, dostawy realizowane dla każdego mieszkańca Anglii i w każde miejsce w kraju, komplementarny zakres branżowych usług w postaci porad, tablicy ogłoszeń, katalogu firm, kosztorysów online. Sprawdzony u nas i to przez wiele lat model współpracy z klientem jest subskrypcja. Proponujemy ją w dwóch wersjach: 30-dniowa, tak zwana subskrypcja Pro 30 oraz całoroczna Pro 365. W ramach subskrypcji użytkownik serwisu uzyskuje najszerszy zakres oferowanych usług oraz najniższe ceny zakupowe. Jeśli jeszcze nie czujesz się w 100% zdecydowany, śmiało, zacznij od subskrypcji Pro 30, aby przekonać się, że naprawdę warto. Polityka niskich cen jest znana od lat każdemu ekonomiście, ale zastosować ją nie jest łatwo. IBB realizujemy optymalizację cenową jako podstawową strategię rozwoju całego przedsięwzięcia. Unikalnym w naszym projekcie jest wdrożenie technologii blockchain oraz cyfrowych aktywów, w tym własnej kryptowaluty. Zaprzęgamy najnowszą światową technologię do pracy dla nas i naszych klientów. Subskrybenci Pro 365 uzyskują dodatkowo i ekskluzywnie aktywo cyfrowe IBB Gold. Stanowi ono cyfrowy kontrakt dający unikalne prawo do zarabiania z IBB. Nie można tego przegapić. Blockchain nadzoruje transakcje zakupu sprzedaży materiałów budowlanych i nalicza prowizję od poleconych transakcji w naszej kryptowalucie IBB Coin, odzwierciedlającej prowizję w funtach brytyjskich. Oba aktywa IBB notowane są w naszej wewnętrznej giełdzie. Obserwować na niej można ich rosnącą wartość, która jest wprost proporcjonalna do obrotów grupy. Nie zwlekaj, zapraszamy!